Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku mega sensacja, moi kochani, przyszła do mnie mega duża paczka z Grecji z wieloma produktami z FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ja już sobie pozwoliłem wyciągnąć wszystkie e, rzeczy z tego boksa, z tego dużego opakowania i teraz Wam zaprezentuję, jakie produkty sobie zamówiłem. Przede wszystkim mamy tutaj boksa premium. W międzyczasie sobie ogarnąłem u Wojtka na Fantopie, ale to już wcześniej miałem załatwione, także jest jeszcze jeden taki boksik premium do otworzenia. Dalej mamy dwa zestawy startowe greckie. Taki zestaw jeden już otwierałem. Mamy dwie duże puszki kolekcjonera. Zrobimy sobie również takie odcinki, gdzie otworzę puszki z każdej edycji, z nordyckiej, z polskiej, węgierskiej i greckiej, czyli cztery duże puszki różne będą na odcinku. I tutaj to, co najwięcej mam, pięćdziesiąt, moi kochani, blistrów X X L. Tutaj możecie zobaczyć osiem. Tu mamy kolejne osiem. Tutaj również osiem, osiem, tutaj dziewięć i tutaj dziewięć, czyli razem pięćdziesiąt takich blistrów. Na odcinku sobie kilka takich otworzymy. No i liczę, że powpadają duże ilości kart greckich, gdyż nie wiem, czy zauważyliście, ale ceny drużyn są bardzo wysokie, więc no, lepiej było mi to samemu zamówić. Zapłaciłem za wysyłkę no trochę dużo, trzysta złotych, bo paczka miała dwanaście kilogramów, ale myślę, że to prędzej czy później się i tak zwróci, aniżeli miałbym wydać po prostu pieniążki dość duże na same gotowe yy, zespoły. A wiadomo, mam kanał, więc fajnie będzie otwierać takie produkty. Także lecimy, moi kochani. Pierwszy taki duży blisterek. Dzisiaj mamy cztery saszetki chyba. Dwie limitki małe, dwie limitki duże. Z tego tak to mi tutaj wychodzi, jeżeli dobrze zrozumiałem, więc otworzymy i zobaczymy, czy tak też będzie. Ja jeszcze potrzebuję troszkę greckich kart do kompletu, bo kiedyś otwierałem zestaw startowy i całego boksa.
No, tak jak myślałem, cztery saszetki. I tutaj mamy limitki. Dwie duże, dwie małe. Jeżeli chodzi o duże, to wpada Robert Lewandowski i Virgil van Dijk. A z małych mamy jedną International. I jest tutaj Immobile z Lazio, a grecka to Giannis Kotsiras z Panathinaikosu. No i tutaj w każdym takim blisterku jest jedna grecka karta, więc pięćdziesiąt różnych takich kart mogę trafić. Oczywiście są powtórki, więc zobaczymy, co powpada, a resztę po prostu sobie domówię, bo w sumie czterdzieści cztery limitki greckie po jedenaście z czterech zespołów. Ok, otwieramy cztery saszetki i też będziemy odkładać sobie greckie karty i od razu na sam wstęp fans favorite Ioannidis z Panathinaikosu wpadł. Dalej Magician Veiga z Palmeiras, Camavinga Real, Soares z Paoku bazóweczka, Palmeiras, Murillo i Thiago Liverpool. Chciałbym tutaj podziękować mojemu przyjacielowi z Grecji, który ogarnął mi te produkty. Thank you very much, my friend, for help. No i co dalej? Fans favorite White, Homegrown Fagioli z Milano Giroud, Biel Olympiakos. Tutaj mamy Panathinaikos Perez, czyli dwie bazówki w saszetce. Solari River Plate. W kolejnej saszetce kapitan Barcelony Sergi Roberto. Time Machine Bonucci z Juventusu. Titan Botman Newcastle. Mamana River Plate i Amrabat z A E K. I Julian Alvarez Manchester City. I kolejna karta grecka Double Trouble Panathinaikos, Zega czy Zeka i Duricic. Czyli jeżeli chodzi o specjalne, to na razie tylko Panathinaikos. Top keeper Ter Stegen z Barcelony, logo Palmeiras, Fati Barcelona i tu mamy kolejną znowu Amrabat z A E K i Martinez Manchester United. Ok, otwieramy kolejny blisterek. Co ciekawego teraz tutaj wpadnie? No jeżeli chodzi o blisterki, to też sobie zrobimy pojedynki z różnych W wersji polska, nordycka, grecka. Więc będzie się działo na obu kanałach. Ok. Tym razem Tsimikas z Liverpoolu i Vinicius Real. Czyli to są kolejne duże. A z małych mamy Alisona z Liverpoolu i zawodnik Paoku Giannis Konstantelias. No i saszetki. Czeka, <clears throat> czekam jeszcze na jedną paczuszkę, gdzie będą boksy, display boxy, sześć display boxów sobie zamówiłem greckich, więc zobaczymy, kiedy ta paczuszka przyjdzie. Kapitan Manchesteru City Walker. Tutaj mamy Rising Star Garnacho, Dominator Nunes, Giroud z Milanu, Hajsafi z A E K, Diaz i Malik Thiaw. Palmeiras, fans favorite. Tu mamy Magician Rabiot, Juventus, Homegrown Rashford, Bernard z Panathinaikosu i Rudiger. Casco, River Plate, Titan Akanji, Manchester City, Atletico. Tutaj mamy bramkarza Brignoli z Panathinaikosu, Marusic i Malacia. Arsenal, kapitan Odegaard. Homegrown z Panathinaikosu Vagianidis. Czyli same specjalne to tylko Panathinaikos. Verratti. Tutaj mamy z Olympiakosu Zinkernagel, Jones i Dalot. Jak tam z czasem? dziewięć minutek, więc jeszcze sobie otworzymy. Mamy tych blisterków za tyle. pięćdziesiąt w sumie sztuk.
Z dużych limitek ponownie Robert Lewandowski i Bellingham. Jude Bellingham. A z małych Theo Hernandez, Milan <clears throat> i Ramon z Olympiakosu. No i ciekawe, co będzie w saszetkach. Kapitan Realu Modric. No i tutaj coś posklejane. Logo Atletico, top keeper Donnarumma, Paredela i tu mamy Rota, Lazaros Rota z A E K, Loftus-Cheek. Tu mamy Palmeiras, Dudu, Titan Christensen, Homegrown Calabria, Pires, Magnusson z Panathinaikosu, Lazzari, kapitan Atletico Koke, Barrios, Rising Star Atletico, Titan Bastoni, Retsos z Olympiakosu i Wrousaj, również Olympiakos, Casale, Saka z Arsenalu, Dominator, Verat, yy, Dominator Mbappé, Garnacho, no i tutaj mamy Palaciosa z Panathinaikosu, Varane, Alaba. Z pięć blisterków sobie dzisiaj otworzymy. Mamy Sakę z Arsenalu i Erling Haaland, Manchester City. A z małych Bach z Benfiki i Stefan Schwab z Paoku. Czyli to jest czwarta grecka. Zrobimy miejsce jeszcze później na piątą. A teraz cztery saszetki. Fans favorite Carrasco z Atletico, Time Machine Modric, Magician Rabiot. No i tutaj Jonsson z A E K, Kovacic, Sommer.
Bonucci Juventus, Titan Akanji, logo Bayernu i tutaj jest Rota z A E K, Rabiot Trippier i mamy rarkę, pięknie, Top Master Rafael Leao, Rafinha, Cataldi, Pires, tutaj mamy Magnusona z Panathinaikosu, Partey, Pavard Fans, Dominator Nunes, logo A E K, pięknie, mamy kolejną kartę grecką i tu Vilhena z Panathinaikosu, Palmeiras i Paris Saint-Germain. Ok, piąta sztuka, piąty blisterek i to na tyle będzie dzisiaj. To tam nam wpadnie konkretny. Bellingham z dużych i Szoboszlai, a z małych Modric z Realu i Giannis Konstantelias. No, już dzisiaj wpadł. Jak widzicie, już jest pierwsza powtórka, a tylu zawodników do zebrania, ale tak to niestety wygląda. Więc no mam nadzieję, że będzie jak najwięcej tych różnych i te pojedyncze, które nie trafię, to sobie u mojego przyjaciela zamówię. Kevin De Bruyne fans z Manchesteru City. Tutaj mamy Magician Kimmich z Bayernu i pięknie logo Panathinaikosu. Z bazówek Stones, Mendy i Patrick. I mamy grecką kartę Double Trouble z A E K, Garcia i Zuber. Top Keeper Courtois. I mamy tutaj Tchouaméni, Guimarães, Loftus-Cheek i Lazzari. Double Trouble Manchester United, Dominator Lewy. I mamy Homegrown z, pa z Paoku, Konstantelias. I tu mamy już zwykłe bazówki, Messias, Gosens i Koundé. I została ostatnia saszetka dzisiaj. I jeszcze rarka wpadła, no pięknie. Mamy Top Mastera Upamecano, Double Trouble Real, logo Barcelony. I tu Luis Alberto, Savic i Almiron.
Ok, moi kochani. Także jak widzicie, troszkę tych kart greckich powpadało. pięć blistrów razy cztery saszetki to jest dwadzieścia saszetek i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa na trzy, na cztery, na piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście kart bazowych. Ze specjalnych mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W dwóch blisterkach wpadły rarki. No i tutaj macie zestaw kart limitowanych. Będzie tego naprawdę jeszcze mega dużo. Także już teraz Was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki. No i co? To by było na tyle z mojej strony. Jeżeli filmik się podobał, to łapki w górę. Ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!